Cześć, witajcie, z tej strony Phantom, a to jest pięćdziesiąty piąty odcinek z serii Zagrajmy w Pillars of Eternity. W tym odcinku zajmiemy się zadaniem, które już dosyć dłu- od dłuższego czasu widnieje w naszym dzienniku. Jest to wezwanie do sądu. Posłaniec z pałacu Duke'a w Zatoce Buntu przybył do Caed Nua. Porozmawiać z kanclerzem Varinem w pałacowej kancelarii. I właśnie w pałacowej kancelarii się znajdujemy. Tutaj oczywiście zakończyliśmy poprzedni odcinek na rozmowie z Fyrgą i dostaliśmy od niej także zadanie, które nie pamiętam oczywiście jak się nazywa. Zaraz tutaj do tego dojdziemy. Wydaje mi się, że to było tutaj w misjach. O właśnie. Żar wiary. Fyrga, niezachwiana czcicielka Magrany, przechodzi kryzys wiary z powodu problemu próżno zrodzonych w Zatoce Buntu. W rezultacie nie potrafi utrzymywać świętych ogni miasta. Święte ognie są symbolem triumfu i ochrony, więc ich znaczenie jest coraz większe niż kiedykolwiek. No i właśnie dostaliśmy zadanie, dostaliśmy misję od Fyrgi, żebyśmy się udali do jaskini z wizji, która nawiedziła właśnie tą postać. Ale no właśnie zanim to, to mamy tutaj jeszcze kilka rzeczy do załatwienia. Między innymi właśnie jeszcze musimy tutaj porozmawiać z Ederem, bo chciałby z nami przeprowadzić dialog, więc to wszystko za chwilę. A ja zapraszam Was do oglądania. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, a także komentarza. No i zapraszam do oglądania. Przejdźmy sobie do tego dialogu z Ederem.
Strange place for a shrine to Abydon, Crucible Keep. Maybe it made more sense at some point before it gathered all that dust. And the only thing the Knights of the Crucible worship these days is the nobility, as far as I understand it.
Znalazłem żołnierzy, których tyglarze zwerbowali po wojnie. Powiedzieli mi to i owo. Wprowadzają dzieciaki, nie opowiadają im o kowalstwie, rewolucji i tradycji. O golemie, jak to stworzył rycerzy tygla w swojej kuźni, by dać Jeleniobożu niepodległość. A kiedy już wstąpią w ich szeregi, okazuje się, że tyglarze gadają tylko o tym, kiedy w końcu zostają uznani za prawdziwych rycerzy, kiedy otrzymają swoje tytuły i ziemię. Ich najwyższy sędzia chciałby zostać erlem, że to niby wola Abydona. Armię i zamek już ma. Ciekawe, jak długo potrwa, zanim zacznie o to wojnę, twierdząc, że tak kazał mu Abydon. No w sumie, dobre pytanie. Mamy tutaj kilka opcji na odpowiedź.
Wydaje mi się, że niektórzy członkowie nadal poważnie traktują swoje ideały. Niektórzy starsi rycerze ich inaczej nauczano i wychowano w innym otoczeniu. Współczuję im, że muszą patrzeć, jak wszystko wokół się rozpada i nic nie mogą zrobić, bo dowodzą nimi niewłaściwe osoby. No to jest częsty problem właśnie braku kompetencji ludzi, którzy często przewodzą jakiejś właśnie ważnej organizacji. Szkoda, że nie mają lepszych przywódców. No cóż, nic na to nie poradzimy. Możemy tylko zająć się tym, na co mamy wpływ. I kontaktować się właśnie z y, tymi ludźmi, z którymi właśnie
Sure. Yeah?
dobrze się współpracuje i mają dobrą wolę, że tak powiem. No dobra, przejdźmy sobie tutaj do kancelarii, bo rozumiem, że tutaj będzie znajdował się gdzieś kanclerz. No właśnie, kanclerz Varin, proszę bardzo. Zapiszmy sobie oczywiście grę, zanim tutaj cokolwiek zrobimy i przejdźmy sobie do rozmowy. Dziękuję za przybycie. Od dłuższego czasu usiłuję się z tobą skontaktować. To marszałek Forwyn, doradca wojskowy Earla ba- Bademara, będzie pełnił rolę świadka. Wskazuje dłonią mężczyznę obok. Dobrze cię widzieć, obrońco szlaku. Twoja reputacja cię wyprzedza. Trzeba przyznać, że odzyskując Caed Nua, wywołałeś sporo zamieszania wśród szlachty. Większość z nich nadal nie wie, co o tobie sądzić. O co chodzi? Podważono twoje prawa do Caed Nua. Earl Bademar wydał w tej sprawie rozporządzenie. Mamy tutaj także kilka opcji do wyboru. Earl zapewne wyda sprawiedliwy osąd. Odnotujemy twoją współpracę i dziękujemy za nią. Wszystko się wyjaśni, kiedy przybędzie Lord Gadbin. Czy masz do mnie w międzyczasie jakieś pytania? Opowiedz mi o Earlu Bademarze. Earl Bademar pochodzi z szanowanego rodu, który zyskał na znaczeniu po wielkim buncie jakieś sto pięćdziesiąt lat temu. Jelnioborze składa się z siedmiu księstw. Bademarowie władają księstwem zwanym Chwytem. Jeśli zaś chodzi o obecnego Earla Bademara, to bardzo przyzwoity człowiek. Praca dla niego to dla mnie zaszczyt.
Powiedz, powiedz mi coś jeszcze o tym chwycie. Chwyt stał się największym z siedmiu księstw, po tym jak wchłonął przedwojenne księstwo Jenboru. Ważniejsze miejscowości to Nowe Heomar, Chwyt Gejrana, Złocona Dolina i oczywiście Caed Nua. Jenboru? Kiedy Jelenioborze było jedynie adryjską kolonią, podzielono je na dziewięć księstw. Po adryjskiej przegranej dwa księstwa zlikwidowano, a granice przesunięto. Jenbor był jednym z nich. Mam inne pytania. Co wiesz o Gadbinie? Spotkałem go jedynie raz, ale wystarczyło, by ocenić charakter lorda Erlda Gadbina, tudzież jego brak. Kolejna postać jakaś tutaj, która ma do nas jakiś interes. Pochodzi ze starego adryjskiego rodu, jeszcze sprzed Wielkiego Buntu. Jego pradziadkiem był Ranik Gadbin, Earl Jednioboru podczas wojny. To jest do czasu, kiedy pozbawiono go włości i wygnano z Jelenioborza. Czy wiesz, jakie rozporządzenie wydał Earl Bademar? Przykro mi, milordzie, ale nie wiem. Rozporządzenie jest zapieczętowane. O co chodziło z tym obrońcą szlaku? Władca Caed Nua zgodnie z tradycją nazywany jest obrońcą szlaku. Twoja pozycja nie jest może jeszcze całkiem oficjalna, ale tytuł ten jest jak najbardziej na miejscu. Marszałek kiwa głową z uśmiechem. No myślę, że nie mam więcej pytań. Znakomite wyczucie czasu. Oto nadchodzi Lord Gadbin. Proszę. Jest i on. W stronę kanclerza idzie bogato odziany mężczyzna z jasnymi włosami rozwianymi na wietrze. Stukot jego obcasów rozchodzi się echem po korytarzu. Tuż za nim kroczy krótkowłosa elfka w błyszczącej kolczudze, po chwili się z nim rozrównując. Przygląda ci się bez skrępowania, mierząc cię wzrokiem. Zakończmy czym prędzej formalności. Mam inne sprawy na głowie. Wiadomo przecież, że zgodnie z prawem Caed Nua należy do mnie. Gdzie jest ten uzurpator, który zamordował Redrików, moją rodzoną siostrę i jej męża, a teraz zagarnia moje ziemię? Gdzie jest ten przeklęty łotr? Farin odchrząkuje i zerka na ciebie. Ten tutaj? To ma być władca Caed Nua? Sądziłem, że to ktoś ze, służ- ze służby. Może sprzątacz albo tragarz. Może możemy przejść do rzeczy? Myślę, że mogę sobie darować tutaj opcję z cwaniactwem. Jednak chcemy zachować jakoś reputację. Varin łamie pieczęć i rozwija pismo. Odnośnie kwestii roszczeń Gadbinów do Caed Nua, Earl Bademar orzeka, że roszczenia tego nigdy się nie zrzeczono. Zgodnie z prawem Caed Nua stanowi własność rodu Gadbinów. Wiedziałem, Gadbin uśmiecha się triumfalnie. Jeszcze nie skończyłem, milordzie. Gadbin przewraca oczami i gestem nakazuje kanclerzowi kontynuować. Jednakże Earl uznaje, że Phantom samodzielnie odzyskał Caed Nua. Miejsce opuszczone, a nawet zdaniem niektórych przeklęte przez ponad sto lat. Zwróceniem Caed Nua rodowi Gadbinów dekretem Earla Lord Gadbin zobowiązany jest uiścić rekompensatę w formie... Absolutnie nie. Gadbin składa ramiona z wyzywającą miną. Milordzie? Varin unosi brwi. Kwota jest całkiem rozsądna, panie, i wymagana, byś mógł odzyskać swoje ziemię. Jeśli pozwolisz mi skończyć, nie zapłacę temu szubrawcowi ani miedziaka za moją ziemię. Myślisz, że nie wiem, co kieruje Earlem? Wydaje mu się, że taką zniewagą może mi coś dać do zrozumienia. Mam wiadomość, dlatego nie będę przeklinał. <laughs> Gadbin unosi otwartą dłoń, a kanclerz aż się kuli, unosząc ręce. Chwyć Gadbina za ramię. Zabieraj łapę, ty wieśniaku. Gadbin wyrywa rękę z twojej dłoni i cofa się. Elfka szybko wyciąga z skórzanego pasa pistolet. Otwiera szeroko oczy, oczekując walki. Szczerze, bardziej oczekiwałem tylko, że wyciągnie łuk, bo to trochę niespotykane, że elf ma pistolet przy sobie. Moi panowie, proszę, nie ma potrzeby uciekać się do przemocy. Lord Gadbin przez kilka chwil przeszywa cię nienawistnym spojrzeniem. Przyjdę odebrać to, co moje, możesz być pewien. Kapitanie Emery, idziemy. Czyha buntowniczo, po czym wychodzi z sali. Kapitan jego gwardii opuszcza pistolet i z drwiącym uśmieszkiem podąża za pracodawcą. Była to ciekawa interakcja, muszę przyznać. Cóż, takiej reakcji Gadbina można było się spodziewać. Nie ma w tym twojej winy, ale chyba zyskałeś potężnego wroga. Radziłem sobie już z gorszymi. Mam nadzieję, że masz rację, Varin uśmiecha się niewyraźnie. W każdym razie, skoro Lord Gadbin odrzucił dekret Earla, Caed Nua oficjalnie należy teraz do ciebie. Wręcza ci błękitne berło, najprawdopodobniej wykonane w całości z szafiru. Proszę, to należało do jednego z dawnych władców Caed Nua. Zgodnie z prawem teraz należy do ciebie. Zdobywasz przedmiot, dodano do schowka Gyrd Haewanes Stenes.
Mamy tutaj możliwość dania tysiąca sztuk monet. Prześlij to do Lorda Gadbina na znak przyjaźni. Możemy się w sumie na to zdecydować i tak mamy dużo pieniędzy. A może to właśnie być jakieś rozwiązanie do konfliktu. Bardzo hojna oferta. Upewnię się, by dotarła do Lorda Gadbina. Miło było w końcu cię poznać, panie, Varin kłania się. Być może z następnym razem spotkamy się w przyjemniejszych okolicznościach. Żegnaj, Phantom. Marszałek pozdrawia cię ukłonem i odchodzi. Dziękujemy wam za tą rozmowę. Zadanie uaktualnione, wezwanie do sądu. Mamy to odhaczone, a kanclerz razem z jego towarzyszem zniknęli. O, wykonaliśmy to zadanie. Fantastycznie. Teraz widzę, że mamy tutaj archiwistę. Jeszcze czarna woda i pęknięte grobowce została dodana do listy zadań z warowni. Jakaś przygoda. Przygoda wykasa za jeden dzień. Z tego, co słyszałem i czytałem, to w ogóle przygody nie opłacają się, nie opłacają się na wczesnym etapie rozgrywki, ponieważ nie dają zbyt dużego wynagrodzenia za robienie ich. Także myślę, że oczywiście jeśli macie inne sugestie albo inne doświadczenia z tą grą, no to oczywiście napiszcie w komentarzu, ale z tego, co ja czytałem, to właśnie na razie się tego nie opłaca robić. Myślę, że w przyszłości na pewno się zdecyduję na to, ale póki co, póki co sobie odpuszczę. Jeszcze chciałbym porozmawiać tutaj z archiwistą. Zobaczyć, coś ma może do powiedzenia. Myślę, że to nie jest to postać przypadkowa tutaj.
Well met, friend.
Małomówny, siwowłosy mężczyzna wpatruje się w księgę, którą właśnie wziął z półki. Zerka na ciebie zapuchniętymi oczami. Tak? Mogę coś dla ciebie znaleźć? A, bo mi się wydaje, że to jest właśnie człowiek, który ma nam dać informacje dotyczące zadania związanego z Ederem. I właśnie o te zapiski nam tutaj chodzi. Poszukuję zapisków z oddziałów ochotniczych z czasów Wojny Świętego. Próbuję ustalić, jaki los spotkał pewną osobę. Mężczyzna odchrząkuje. Mieliśmy sporo zapytań o takie informacje. Obawiam się, że musieliśmy zamknąć dostęp do nich dla pospólstwa. Zdaje się, że w Jelenioborzu nadal jest sporo osób, które żywią urazę do Redkerestian. Udostępnienie ich nazwisk byle komu byłoby nieodpowiedzialne. Wielu z nich osiedliło się tu na prawach uchodźców. Może gdybyś był bardziej znany w Zatoce Buntu, sprawy miałyby się inaczej, ale tak nie mam powodów, by sądzić, że różnisz się od pozostałych. Możemy tutaj Wykorzystać to, że mamy wysoką, wysoki atrybut mocy. Spróbujmy. Archiwista marszczy brwi. Z pałacu Duke'a? Zapewniam cię, że nic z tego. Poza tym bez mojej pomocy spędzisz całe lato na poszukiwaniach. Przybyliśmy z bardzo daleka. Chcę tylko dowiedzieć się czegoś o moim bracie. Nie wiem nawet, po której stronie walczył. Musisz zrozumieć, że słyszałem wiele takich opowieści. Obawiam się, że nie mogę ci pomóc. No dobrze. W takim razie żegnaj. Zrealizowano dziennik Fragmenty rozrzuconej wiary. Właśnie to jest to zadanie. Eder zgodził się towarzyszyć mi w podróży. Zdaje się, że gnębią go pytania, na które jego zdaniem może odpowiedzieć widzący. Archiwista nie chciał pokazać nam zapisów z Wojny Świętego, wspominając coś o żądania, żądnych zemsty jeleniogórzanach ścigających radrykańskich uchodźców. Powiedział, że może zmienić zdanie, jeśli będę mieć w mieście lepszą reputację. Powiem wam, że czasami nieźle mi się plącze język, jak próbuję płynnie tutaj wypowiedzieć te różne skomplikowane nazwy. Nieźle można sobie właśnie poplątać język. No dobrze, myślę, że możemy kontynuować tutaj zwiedzanie, eksplorację tej części tutaj Zatoki Buntu. Myślę, że zanim przejdziemy dalej, to jeszcze możemy zerknąć sobie właśnie na ten Gyrd Haewanes Stenes. I cóż to jest za broń? Można przypisać do mag, kapłan, druid. Berło z błękitnym kamieniem jest o tyle niezwykłe, że wykonano je z pojedynczego szafiru. Drugim elementem jest uchwyt wykonany ze srebrnych obręczy. Aha, mamy tutaj właśnie duchowe przypisanie, czyli będziemy mogli z niego korzystać tylko jedną postacią, jak mi się wydaje. I to właśnie dla maga. Może porównajmy sobie z tą różdżką, którą mamy obecnie na Alocie, bo widzę, że tutaj jest tylko dla maga, kapłana albo druida. Wydaje się, że właśnie to berło jest lepsze od różdżki. I myślę, że właśnie w tym momencie sobie przypiszę do Alota.
Jasne. Nie będzie, nie będzie mógł być używany przez żadną inną postać. Proszę bardzo. Przepisana. Jarol będzie mógł tylko korzystać jako jedyny w drużynie. Wydaje mi się, że właśnie ta różdżka jest trochę gorsza od tego berła. My tak przeczytałem, aha, bo tu mamy w ogóle, aby odblokować następny poziom, dodaj dwieście obrażeń. Czyli ta broń może tutaj awansować. Cały czas się ulepszać. No proszę. Tego jeszcze tutaj nie mieliśmy. To jest bardzo ciekawa mechanika. Myślę, że na pewno sobie to Eleven Ain włożymy do schowka, tak żeby potem je sprzedać za rozsądną cenę oczywiście. No dobrze. Gdzie byśmy mogli się tutaj udać? Myślę, że możemy następnym miejscem, do którego możemy się udać, to jest to właśnie ambasada walińska. No coś mi się widzi, że możemy tam mieć jakieś sprawy do załatwienia związane z Peleginą. Bo przecież w... nie pamiętam już
All these circling feet heading nowhere.
nie pamiętam już dokładnie w którym dystrykcie, ale pamiętam, że rozwiązywaliśmy właśnie w jakimś budynku związanym też z czymś walińskim. Właśnie sprawę, która była też ściśle związana właśnie z Peleginą. Także myślę, że to będzie dobry pomysł. Zapiszmy sobie oczywiście grę i wejdźmy do środka. Myślę, że dobrym tutaj, dobrą opcją będzie tutaj rozejrzenie po tym miejscu. No właśnie, jest tutaj Vicent Agosti. Wydaje mi się, że go kiedyś już spotykaliśmy, ale nie jestem pewien.
Ambassador Agosti, I would speak with you on a matter of some urgency and great importance.
Wzdychając ciężko, jakby na wspomnienie wielkiego wysiłku, Vincent składa ramiona na piersi. Pelegina, jeśli chodzi o tę samą sprawę, co wcześniej, to nadal ciężko będzie mnie przekonać. Ambasadorze, proszę jej wysłuchać. Ambasador przygląda ci się przez kilka chwil, po czym kłania się z szacunkiem. Phantom, jesteś dobrze znany zatoce buntu, uśmiecha się łagodnie. Nawet w ambasadzie walińskiej. O właśnie, to jest było to miejsce i brakowało mi tego słowa ambasada walińska. Vincent zwraca się ponownie do Peleginy. Przebywasz ostatnio w godnym szacunku towarzystwie. Unosi ręce i wzrusza ramionami. To chyba nie powód, by robić zamieszanie z animantami i kto wie, kim jeszcze.
Ambassador, there are issues at stake here that go beyond rogue merchants and the port staying open. Animancy is under attack in Defiance Bay.
Musimy bronić naszych interesów, również unikając zbędnego zaangażowania. Animanci i miejscowi mają problem. Rozwiążą go sami, albo i nie. Tak czy siak, mieszając się, wiele ryzykujemy.
If it is outlawed here, what would prevent the same from happening in our republics?
Oblicze ambasadora wyraża mieszankę współczucia i frustracji. Pellegina, nie uważam, że twoje obawy są bezpodstawne. Jednak ta ambasada nie może podważać polityki republik. Jeśli to coś zmienia, ambasadorze, to już zajmuję się sprawą, o której wspomniała Pellegina. Nie zmienia, ale będzie dobrze. Jeśli twoje śledztwo zaprowadzi cię do bliźniaczych wiązów. Tam bowiem Pellegina musi się udać.
What is it the Dukes need of me, Ambassador?
Chwiejność Jelenioborza daje nam okazję przejęcia ich szlaków handlowych z ery Glanfathans. Musimy wkrótce spotkać się z Glanfathanami, by ustalić przyszłe umowy handlowe. Droga do bliźniaczych wiązów może być oczywiście niebezpieczna, ale właśnie dlatego ty będziesz naszą przedstawicielką.
Echosi, Ambassador, but won't this provoke the Dyrwoodans? Their country is falling apart and we are already dividing up their trade alliances.
I co? Wypowiedzą nam wojnę? Bez żadnego udziału Republik Jeleniobrskie armie straciły całe pokolenie żołnierzy. Niewykorzystanie takiej okazji byłoby nierozważne. Jeśli my, to zrobi to... E, jeśli nie my, to zrobi to Radrekas. Ambasadorze, to bardzo nieczułe podejście, biorąc pod uwagę, przez co przeszli miejscowi.
More than that, Ambassador, there is a practical element to consider. We may profit in the short term from this arrangement, but what of the future? The Dyrwood won't forget, and the Republics may pay the price for it.
Ambasador wzdycha. Nie jesteśmy diukami, Pellegino. Decyzja należy do nich, a my mamy wykonywać rozkazy. Nie proszę cię przecież, żebyś kogokolwiek, kogokolwiek zabijała. Pellegina unosi brew i zaciska szczęki, ale nic nie mówi. Pellegino, Pellegino, kręci głową. Udaj się do bliźniaczych wiązów. Porozmawiaj z Anam... Anamfatką. Podkreśl niestabilność Jelenioborza i zapewnij ją, że republiki walijskie chcą bezpiecznych szlaków handlowych.
Of course, Ambassador.
Ambasador kiwa głową i uśmiecha się dobrotliwie. Następnie spogląda na ciebie. Wiem, że chcieliście wspólnie prowadzić śledztwo w sprawie tego kryzysu, ale mam nadzieję, iż pojmujesz obowiązki Pelleginy.
Kłamuję, ale nadal zamierzamy przeprowadzić śledztwo, bez względu na obowiązki. Poruszony Vincent zwraca się do Pelleginy. Czy Duke'owie mają dowiedzieć się więcej o szalonych przygodach Pelleginy Mesrey?
Of course not, Ambassador. I will attend to the Anamenfath as soon as I am able to travel to Twin Elms.
Dobrze, a teraz musicie mi wybaczyć. No i sobie poszedł.
Could have gone better. Could have gone worse.
Racja.
I appreciate that you stood up for me, but it's hard to persuade the ambassador to go against the Duke's orders.
Wiem, że masz słuszność, Pellegino. Być może znajdziemy sposób, by spełniła swoje obowiązki, jednocześnie dowiadując się, co się tu naprawdę dzieje. Nie martw się.
Enough wisdom for both of us. Now, I just need to find out how to get to Twin Elms before the ambassador loses his patience.
Milknie w zamyśleniu. Mimo wszystko sądzę, że nawiązanie kontaktów handlowych z Glanfatanami jeszcze bardziej osłabi Jelenioborze, a w przyszłości ześle kłopoty na Republiki. Do bliźniaczych wiązów daleka droga, będziesz miała sporo czasu, by to przemyśleć.
Verus.
No, cokolwiek to znaczy. Zaktualizowano dziennik Dziecko Pięciu Słońc. Pomóż Pelleginie ustalić szczegóły umowy handlowej z Glanfatanką w bliźniaczych więzach. No dobrze, myślę, że to będzie jakieś takie dalsze zadanie do wykonania. Teraz może się rozejrzymy tutaj po tym pałacu. Oczywiście dyskretnie, żeby nas tutaj nikt nie przyłapał na gorącym uczynku, jeśli znajdziemy coś ładnego, przyjemnego. I myślę, że jak tutaj coś znajdziemy i do końca eksplorujemy, tak można powiedzieć, to miejsce, to zakończę w tym miejscu ten odcinek i oczywiście będziemy kontynuować naszą przygodę w następnym. Mamy tutaj skrzynkę, poziom trudności osiem. Myślę, że Alot na pewno sobie z nią poradzi.
How may I help?
Proszę bardzo.
I'll have it in no time.
Potrzebne wytrychy jeden. No to jak najbardziej. Mamy trzydzieści.
The work of a moment.
Bierzemy i co my tu mamy? Figurka obsydianowej lampy. Ta lampa wydaje się połykać światło. Na jej powierzchni nie widać żadnych odbić. Jest zimna w dotyku, a gdy przyłożysz ją do ucha, słychać cichy szum. Lampa jest zako- zakorkowana, a na korku wyryto pojedynczą runę. Przywołanie trzy razy zjawa. No proszę.
Wartość aż dwa tysiące czterysta sztuk monet. No nie wiem, czy będziemy musieli właśnie jej używać, czy raczej ją sprzedać. Mam nadzieję, że nikt nas tutaj nie przyłapał. Flaga nosi godło Republik Vailiańskich. Statek żeglujący pod pięcioma promienistymi gwiazdami.
Yeah?
Dobrze, myślę, że możemy kontynuować tutaj zwiedzanie. To jest bardzo ciekawy przedmiot w takim miejscu, kto by się spodziewał. Tutaj mamy biblioteczkę, wybrana korespondencja darczyńcy Idena. I kolejny jakiś kuferek do otwarcia.
How may I help? I'll have it in no time.
Proszę bardzo. Złoty tiuk i solidny napierśnik. Bierzemy
Hey there.
i wychodzimy. Nikt nas tutaj nie widział, więc nie trzeba się obawiać. A zawsze fajne tutaj źródło pieniążków. I myślę, że to by było chyba na tyle z tego miejsca. To, to będzie dobry moment, żeby się właśnie pożegnać. Co prawda to był no, taki typowy odcinek na gadanie i za dużo się tutaj nie działo, ale no trochę na tym zacięło, ale jak widzicie, zaktualizowaliśmy kilka zadań pobocznych i trochę nam się tutaj rozjaśnia i klaruje cała sytuacja, jaka panuje właśnie tutaj w Jeleniobórzu. Także są to bardzo ciekawe rzeczy. Mam nadzieję, że Wam się oczywiście podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, a także na komentarz. No i do usłyszenia w następnym odcinku.